Mimo że bardzo myśleliśmy nad tym, co zabrać, to i tak okazało się, że połowa tych rzeczy nie była potrzebna. I mimo że tych rzeczy ubywało z różnych powodów, to ja miałam wrażenie, że z każdym dniem ten bagaż był coraz cięższy.
No po prostu tak, zwiększające się zmęczenie i to, co rozmawiamy, że tak naprawdę na takim wyjeździe no, rzeczy jest potrzebna minimalna ilość.
Mhm.
Tak, można przetrwać 3-4 dni śpiąc i funkcjonując w jednym zestawie, w jednej koszulce, no nie myjąc się, no i tyle. No tak to niestety wyglądało. No tak to jest, tak to wyglądało i też, żeby było to praktycznie, ze względu na to, że ja jestem dosyć duży gabarytowo, a to, co słusznie Izu nawet zauważył, on będąc Nigeryjczykiem jest dużo wyższy, lepiej zbudowany od osób czy ludzi, ludności czy z Tanzanii, czy z Kenii.
Tak to wyglądało.
Oni mają dużo mniejsze te chaty, mniejsze toalety, więc tak naprawdę poruszanie się dla mnie to jak było jak słoń w porcelanie, więc w składzie porcelany, więc tak naprawdę pod tym kątem to rzeczywiście człowiek widzi, że można to spokojnie zrobić i to nie jest problem. Ważne tylko, żeby mieć cokolwiek, żeby się przykryć jak pada, czy jak jest chłodno, a tak naprawdę można lecieć w tym samym secie cały czas.
A czy była jakaś rzecz, której żałowaliście, że nie wzięliście, że wam na przykład brakowało?
Znaczy lżejsze śpiwory. To zdecydowanie. Jeżeli ktoś będzie brał udział w tego rodzaju programie, to malutkie śpiwory, które pewnie dużo droższe są, ale takie, które zajmują mało miejsca i są lżejsze.
No mały śpiwór, takie materace pompowane, bo też są takie w sklepach właśnie takich survivalowych, bardzo takie specjalistyczne i trochę lepsza moskitiera, bo ja nie miałem takiej trafionej, więc trochę tego żałuję, a tak to wydaje mi się, że sprzęt był odpowiedni.
Mhm. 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 To nie jest faktycznie Afryka, która nam się kojarzy z białym piaskiem, palmą i słońcem, tylko no, to była Afryka zimą, gdzie bywało dosyć zimno, chłodno, Afryka biedna, skromna bardzo, ale z masą szczęśliwych ludzi.
Chłodno, skromna bardzo.
I to jest niesamowite, że ci ludzie mają no, dużo mniej niż my, zdecydowanie mniej, ale mają więcej uśmiechu.
Tak, są pozytywni, oni są otwarci, bo nie było to łatwe znalezienie stopu czy noclegu, ale ci ludzie byli, mówię, otwarci, chętnie się dzielili, tak naprawdę mając bardzo niewiele, tak im naprawdę niewiele potrzeba do życia.
Mhm. Mhm.
Wiara ich trzyma, prawda, przy tym, że oni wierzą bardzo mocno w Boga, wszystko jak gdyby jest dla nich darem.
No nie tylko w Boga, tak.
Tak, bo tam było multikulturowość, multiwyznaniowość i oni wierzą, prawda, w swoich po prostu bogów i tak naprawdę to im też daje bardzo duży napęd i wszystko jest tak naprawdę sygnałem od Boga, to, że my jesteśmy, to jest pozytywny znak i to ciepło, i ta radość, i to po prostu otwartość.
Mhm. Mhm.
A macie kontakt z tymi ludźmi?
Mamy z taką...
Mamy z trzema osobami, mamy kontakt, mamy z panią, która tam akurat nam pomogła przy noclegu, mamy też z taką panią nauczycielką i mamy jeszcze z jednym panem, który się okazał kierowcą naszym, tam on był też fanem programu, bo widział amerykański format.
Mhm.